Wierszyk Leśna zabawa. W ciemnym lesie pośród trawy odbywały się zabawy. Las świetliki rozświetlały, świerszcze skrzypki nastroiły i tańczyły. Żabka z muszką, muszka z myszką, myszka z żukiem, żuczek z liszką, liszka z ważką i ślimakiem, ślimak z chrząszczem i robakiem, robak z mrówką i z pająkiem, pająk w rytmie trząsł biedronkę. A stonoga, taka mała, sama sobie tańcowała. Lecz nie zawsze dobrze było. Czasem któreś rytm zgubiło. Czasem skrzypce zaskrzypiały. Więc bałagan był niemały i deptały. Żabka muszkę, muszka myszkę, myszka żuczka, żuczek liszkę, liszka ważkę i ślimaka, ślimak chrząszcza i robaka, robak mrówkę i pająka, pająk deptał złą biedronkę. A stonoga, taka mała, sama siebie podeptała. Lecz to byli przyjaciele, choć kłopotów było wiele, choć bałagan był niemały, wnet ponownie tańcowały, przepraszały. Żabka muszkę, muszka myszkę, myszka żuczka, żuczek liszkę, liszka ważkę i ślimaka, ślimak chrząszcza i robaka, robak mrówkę i pająka, pająk przepraszał biedronkę, a stonoga, taka mała, sama siebie przepraszała.